Dzień dobry kochani, witam serdecznie, jak zwykle w kąciku u Grace Mysli przy Kawie. Wyciągamy zakładkę, to z poprzedniego tygodnia i będziemy prosić Pana Boga i Anioły o wiadomość na ten tydzień, bo jakby nie było, to już jest koniec roku i początek nowego, przełom. A także dzisiaj jest 29, a więc na pewno filmik wczorajszy oglądaliście, a mój post na pewno przeczytaliście, gdzie mówię o tym, że to jest bardzo ważny czas, żeby myśleć pozytywnie, żeby być optymistycznie nastawionymi do tego, co jest i co nas czeka. Ja, słuchajcie, jestem na najwyższych, mimo że gdzieś tam ktoś skradł moje zdjęcia na Badoo i podpisał się, kochani, jakaś Irena 54 wykorzystuje moje zdjęcia, nie wiadomo kto to nawet i co to. W każdym bądź razie jest to nielegalne, ale nawet to nie może mnie ściągnąć na niziny jakiegokolwiek, chciałam powiedzieć pesymizmu, ale się nawet powstrzymuję od powiedzenia tego wyrazu. Ponieważ wszystko jest kapitalne, wszystko jest fajne i zobaczcie, ile mamy więcej światła. Ta nowa lampa od razu rozświetliła ciemności. Jak rozświetliła ciemności, to i człowiek się od razu lepiej czuje. A więc poprośmy, moi kochani, Pana Boga, anioły, anioły natury, żeby nam pokazały, co jest dla nas na ten tydzień. Jaka wiadomość. Dziękujemy z góry. Po prawej stronie. 57 strona. Czego boisz się najbardziej? Przyswój sobie najlepiej. Strach przed głęboką wodą? Naucz się pływać. No wiecie co? Zakładam już. Jest to absolutnie wspaniała wiadomość. Wiadomość na czasie. Ponieważ to, co jest ogromną przeszkodą w osiągnięciu sukcesu, w osiągnięciu niezależności, spokoju, równowagi ducha, osiągnięcia marzeń, spełnienia się, jest strach. Strach przed czymś, strach przed kimś, strach przed narodem, strach przed religią, strach przed kulturą, strach, co inni na to powiedzą, czy nas zaakceptują. I wiecie, ja nie powiem, że to nie ma podstaw, bo to nieprawda.
Będąc już tyle czasu na mediach, tak jak ja, zauważyłam, że zawsze gdzieś tam znalazł, nie znaczy, że się znajdzie, znalazł się ktoś, kto wyskoczył jak Filip z konopi, żeby starać się zanegować, podciąć mi skrzydła, zrobić tak, żebym najlepiej to przestała cokolwiek robić, cokolwiek pisać, bo jak się temu komuś nie podoba, to znaczy, że wszyscy powinni się dostosować do tej osoby. No oczywiście, wiecie, z początku dyskutowałam z takimi osobami, potem doszłam do wniosku, że jeżeli, tak jak to powiedzenie jest, jeżeli chcesz tarzać, toczyć walkę i w ogóle ze świnią, to musisz umazać się w błocie, okay? Ponieważ ona do tego przynależy. Więc ja bardzo szybko nauczyłam się, nabrałam twardej skóry, jak to mówimy w języku angielskim, thick skin. Jak chcesz być na arenie jakiejkolwiek publicznej, to mogą być mówcy, to mogą być aktorzy, piosenkarze. To, co idzie z popularnością, jednocześnie znajdzie tych, którzy nienawidzą wszystkich, którzy chcą im podciąć skrzydła, którzy chcą się wywyższyć, zamiast robić coś samym, żeby się pokazać z jakiejś strony. To nie, oni poświęcą się, żeby zrujnować innych. Więc dlatego strach ma podstawę. Poza tym słyszę, że ktoś mi pisze, oj, PayPal w Polsce to tylko oszukują, oszuści, to ja nie mam PayPal. Oj, ja nie mogę zasubskrybować do YouTube Grace, chociaż oglądam ciebie codziennie, bo ja się boję. Ludzie naprawdę boją się, ja chyba filmik nawet na ten temat zrobimy, czego się boimy, jakiś już czas temu. Ponieważ faktycznie strach ma wielkie oczy i jeżeli nie będziemy tym, kim naprawdę jesteśmy, a więc odważnymi, pięknymi duszami, idącymi do przodu, zgodnie ze swoimi przekonaniami, a będziemy tylko się ukrywać i chować i bać, to niczego nie osiągniemy, to do niczego nie dojdziemy. A więc jest to piękna myśl, przeczytajmy ją jeszcze raz. 5. i 7. strona, 57. Piątka to zmiana. Transformacja. Siódemka spirytualistyczna.
Czego boisz się najbardziej? Przyswój sobie najlepiej. A więc tutaj podałam przykład z wodą. Jeżeli ktoś panicznie boi się wody, bo się utopi, więc powinien nauczyć się pływać, żeby w tej wodzie czuć się dobrze. Bo może zaistnieć taka sytuacja, że się jest na łodzi i ona jest bardzo bezpieczna, a przyjdzie czas, że wypadnie się za burtę i trzeba się ratować. Tak samo jest ze wszystkim. Jeżeli masz obawę przed czymś, zdobądź jak najwięcej informacji na ten temat i odważ się to zrobić. To, czego boimy się najbardziej, powinniśmy zrobić najpierw. Bo ta obawa, ten strach będą trzymały nas więźniami przed wszystkim tym, co jest piękne, co jest wspaniałe, co otworzy nam nową drogę na nowe możliwości. Więc wspaniała, piękna wiadomość, szczególnie z Nowym Rokiem, kiedy wchodzimy do numerologicznego numeru 1, kiedy rozpoczynamy nowy 9-10-letni cykl przed nami i z tą nową energią, że to, o czym myślimy, to, co czujemy, stawać się będzie bardzo szybko, coraz szybciej. A więc jeżeli się czegoś boimy, obawiamy, strachamy, to to stanie się najpierw, bardzo szybko. Więc ta wiadomość o tym na dzisiejszy nowy księżyca w Koziorożcu, ambitnym, pracowitym, praktycznym, bo to znak ziemski, żeby plany, bo Merkury się cofa, więc niczego nie zaczyna się robić przynajmniej do 8 stycznia, żeby marzenia, plany były śmiałe, żeby marzyć na wysoką skalę. I dlatego strach nie wchodzi w grę. W ogóle nie ma o czym mówić. Jeżeli się boisz czegoś, ucz się na ten temat, poznawaj i koniecznie to pokonaj. Buziaczki, kochani, uściski <laughs> i do kolejnego razu.